<laughs> Marniuk napisał, że śmierć od dzika jest bardzo ciekawa i powinna być w odcinku. No ale chyba zacząłem nagrywać już po tym, jak umarłem, więc sorry.
Będzie wod.
Cześć, tu Wiktor. Dzisiaj zagramy w Rafta. W ostatnim odcinku zaczęliśmy naszą przygodę razem z Sebastianem, no a dzisiaj zobaczycie, co się działo na następnym live'ie. Więc jest to dalsza część naszej przygody i mam nadzieję, że będzie wam się podobał ten inny rodzaj filmu. No i jeśli tak, to pamiętajcie, co środę o 18 z Sebastianem gramy w Rafta na żywo, więc miłego oglądania. Dobra, czy my tu coś jeszcze mamy? W sumie mam jeszcze resztkę tej dzidy, to...
Jak coś odłożyłem całe drewno, które skopałem, trochę go jest. I może by w ogóle zrobić łuk, czy nie? Na te dziki?
No możesz, no. Masz jeszcze, czekaj.
Mogę zrobić, tak? A strzały jakieś masz, czy nie?
Nie.
Jak nie, to też zrobię od razu.
Ale ja chciałem łopatę zrobić, ale do tego potrzebna mi jest jeszcze co najmniej jedna sztabka i 6 desek.
Dobra. Aha, dobra, to
O, ale widzę, że trochę tego drewna nazbierałeś.
najpierw zrób łopatę. Mamy zapas 15... Nie, dobra, jest jeszcze więcej. 35 desek. Musi ci to wystarczyć.
Nie.
Dopóki nie wypłyniemy.
Co teraz?
O!
Gdzie on jest? Chodź tu. Chodź tu, dziadu. No, chodź tu. Zabiję go. Jak taki odważny jest. No i dzida mi się zepsuła, to go nie zabiję. <laughs> Też musimy. Pszczół na razie nie zrobimy. Trzeba skraftować różne rzeczy i je przebadać.
Ty algi badałeś?
Tak, teraz został nam miód, jajko, wełna, sztabka tytanu, no to do tego jeszcze daleko, właśnie ten proch. Układ scalony możesz skraftować, jeżeli masz taką możliwość. <laughs> No ty jesteś inżynier, <laughs> to do roboty.
Sugerujesz coś? Nie, nie umiem takich rzeczy, gościu. A nie, zaraz będzie. A, zabrałeś miedź, cwaniaku. O, masz.
O, dziękuję. No i mamy smoothie, będziemy mogli robić.
Dobra, ale to nie możemy takich rzeczy robić płynąc już i zbierając śmieci po drodze.
Możemy, możemy.
No to podnoszę kotwicę.
Tylko czekaj, trzeba skręcić najpierw, bo płyniemy w wyspę. No i co, teraz trzeba łapać wszystko, co się da w sieć, rozbudować tratwę, zbudować piętro, postawić te anteny i płynąć na pierwszą wyspę fabularną.
A ty zrobiłeś w końcu tą łopatę?
Tak.
A nią się nie da wiosłować?
Nie. <laughs> To jest taka do kopania.
Bez sensu.
A jak chcesz, to spróbuj, trzymaj.
Nie no, wierzę ci <laughs> przecież spokojnie. Chcesz łososia?
No daj gryzka.
Masz.
Jaki pyszny. Dobra, czy ty pamiętasz, który to był środek?
O, patrz.
Chyba te 4 to był środek, bo trzeba w miarę równo się rozbudowywać, żeby później nie przepadło to wszystko.
Dawaj w lewo, dawaj w lewo trochę nakieruj.
No.
Tratwa tam jest.
A nie, płyniemy idealnie na nią. Będzie spoko.
No, a nie, zaraz się nie zmieni ten kierunek trochę?
Nie, chyba nie.
No racja, chyba damy radę. Beczka obok akurat. Wskakuję już, bo tak akurat zdążymy.
Nawet strach na wróble jest. No, tam jest kolejna chyba duża wyspa.
Mhm, tak wygląda. Ale cię zaraz rekin zje.
Pa, pa. Wydaje ci się. Widzisz, nie zjadł mnie. No i zaraz płyniemy w tą dużą wyspę.
Jest jakaś luneta tutaj, lornetka? Coś można zrobić takiego?
Może później, ale nie obiecuję, bo nie pamiętam, gdzie jest ten cwaniak. No i jeszcze nam to je.
Co płyniemy na to duże coś?
No chyba nie mamy wyboru. No więc można zajrzeć, może cokolwiek tam podniesiemy, ale myślę, że nie ma co się zatrzymywać na długo.
Dobra. Serio wszystkie liny zużyłeś?
Ty wszystkie liny zużyłeś? Tak. Ty masz siekierę, to weź rozwal to do końca.
A masz jakieś przy sobie?
Coś tam mam, no.
Które? Co?
Proszę. To, jak siekierą rozwal do końca. Dziękuję bardzo.
Ależ proszę. Resztę lin odkładam tutaj do skrzyneczki.
Dobrze, to chociaż się przepłynę. Poszukam tego pufferfisha, żeby już zdobyć ten proch.
Dobra.
O, już go widzę. No i dałem mu wybuchnąć. Muszę przypomnieć sobie, jak się na nie poluje, bo właśnie jak one podpływają, to dosłownie jak creepery wybuchają po prostu. No nie, znowu mi to nie wyszło tak jak miało. Znowu wybuchł kolejna. Dobra, nabiorę powietrza i spłynę, bo widzę, że tam bardzo głęboko jest skrzynka jakaś.
Tak na styk widzę, wypłyniesz.
No.
No nie, no.
Dobra, widzisz? Udało się. Dobra, teraz nie podpływaj, nie podpływaj. No, widzisz?
Mogę już?
Tak, no i mam, patrz. A nie, nie podniosłem, upuściłem, upuściłem, bo nie mam miejsca w ekwipunku.
To ja wezmę.
Możesz podnieść?
Tak, już, tylko powietrze.
To masz kolejną nową czapkę. <laughs> Najważniejsze.
Zróbmy jakieś ten piętro może, co?
Najpierw trzeba jeszcze tu dół rozbudować według mnie.
Czemu? Nie możemy przerzucić tych rzeczy w stylu łóżko, stół i inne takie na górę, a tutaj wszędzie dać skrzynki?
Żeby więcej tych sieci... Znaczy ja bardziej myślałem nad tym, że po prostu im większą tratwę mamy, tym więcej sieci możemy założyć na dole, więc więcej rzeczy nam się automatycznie farmi, nie?
No dobra. Co ty je tak losowo stawiasz?
No, a niech stoją tak na razie, żeby łatwiej się rozpoznawało. Aj!
Żeby miejsca było mniej.
Przypaliło się to? Tak, przypaliło się, dobra. To badam proch strzelniczy i możemy teraz właśnie już kraftować tam amunicję. No, ale rekin się zrespił. Muszę z nim powalczyć. Ty, no w ogóle surowców tu nie było praktycznie.
W sensie dookoła wyspy, czy na wyspie?
Mhm, dookoła. Rzeczywiście się wiksuje. Co ty tam robisz stąd?
No nic, <laughs> właśnie nic.
Dobra, trzeba zaraz rzeczywiście stąd odpłynąć. Ale chyba przez to, że takie wysokie fale są. A płytko stoi.
Nie, tu jest ten kamień taki, co wystaje tuż obok. Chyba zaciągnęliśmy kotwicę idealnie nad nim.
Dobra, rekin chyba pada.
Chodź tu. Ja zaraz.
Czekaj, bo zabijam rekina. No właśnie, zabiłem.
Patrz, gdzie w ogóle kotwica była zaciągnięta, a gdzie jest tratwa.
No, właśnie widzę. Ty, co ty robisz? Zabić mnie chcesz?
Nic, ja tym nie kieruję przecież.
No ja nie wiem. Ty! Seba, wpłynąłeś mi nad głowę. W sensie wiem, że ty nie kierujesz, ale...
Ty topisz, gościu, w ogóle, wypływaj. Ups. Dobra, tak trochę pod ukosem. Do wiatru akurat.
Behold the elevated one. Seba, postawiłem schody.
O, sorry.
Halo?
No już jestem, sorry.
No, dobra. Schody mamy. Cieszysz się?
Bardzo fajnie. Rozumiem, że ten żagiel też będzie na tym, na piętrze.
No można. Ale na razie można zrobić tak dość wąsko.
Dobra, to masz te trzy układy. Ja te dwa, co czekamy, zrobię na odbiornik, to znaczy.
Dziękuję. Gdzie?
No tu leżą obok ciebie.
A, tu, dobra. No i stawiam trzy anteny. One muszą być tam w jakiejś odpowiedniej odległości od siebie, ale to zobaczymy dopiero, jak właśnie ten komputer postawimy.
Ten odbiornik to tak na ziemi, czy jakiś stolik może trzeba zrobić?
Nie, on będzie jakby stolikiem.
Aha, dobra. Git.
Dobra, może zaciągać. Rekin płynie. Już widzę cię. A, wiedziałem. Idę na polowanie. Chodź tu. No, dalej nie mógł odpłynąć. Nie wiem, czy na ciebie się nie rzuci zaraz.
Nie, mam nadzieję, że nie.
No, nie, rzucił się na mnie, tylko go nie widziałem z jakiegoś powodu.
No i mi się hak zepsuł.
Ty, no nie potrafię go trafić jakoś. Jeszcze strzał i mnie zabije. Dobra.
Cida się zepsuło. Jestem spragniony.
I nie mamy w ogóle drewna.
No wiem. Ale patrz, jaką mamy ładną podłogę dookoła. Co jest ważniejsze?
Kwiatka mamy żółtego. Plastiku też widzę nie mamy, ale żeś to rozegrał.
Tak. <laughs> Dobra, zaraz ruszymy z powrotem.
I co, i ta podłoga wygląda tylko lepiej, tak?
Dobra. Nie, ona jest mocniejsza.
Jest jakaś mocna, no to chociaż tyle. Dawaj, ja ruszam.
Co? Dobra.
No a co tam jeszcze chcesz? Ja trochę metalu wykopałem.
No dobra, dobra. To jak mamy metal.
Ale już nie mam nawet czym kopać.
Miedzi tam mieliśmy dużo w zapasie.
Ty ten metal chciałeś, bo do czegoś się przyda, czy żeby ogólnie był? Przepalać go już teraz, czy nie?
Znaczy... Możesz go przepalić, no. Patrz, jakie nowe rzeczy będziemy potrafić już teraz. Będzie można dłużej pod wodą siedzieć.
Dobra. No to się może przydać akurat.
No to butla i co jeszcze odblokowałem? Nawet nie wiem. Aha, lornetka. O, chciałeś lornetkę, to masz. Możesz zrobić tylko dwie butelki, które są mega drogie ogólnie.
<laughs> Serio?
<laughs> No, butelka kosztuje 6 plastiku i 4 te mazie z pnączy. W sensie no nie jest to jakieś super drogie, nie wiadomo jak, ale a propos zabieram plastik i tą maź potrzebuję. Widzę, że mamy aż jedną.
Czemu plastik zabierasz?
Bo muszę butelkę nową sobie zrobić, bo swoją zeskanowałem. Bo ogólnie w tej grze chyba są dwie albo trzy takie wyspy poza fabularnymi, na które trzeba losowo trafić. I one są takie tematyczne z jakimś tam rozbitym statkiem i samolotem. I nie wiem, czy właśnie nie będziemy mijać jednej z nich po prawej.
To w prawo skręcić trochę?
No, może trochę skręcić, bo tam chyba samolot jest rozbity właśnie. Okej. W samolocie można samolot znaleźć.
Gdzieś na wyspie co znaleźć. Ten rekin tu pływa? O, pływa, dobra.
O, jest skrzynka, ale jest coś lepszego niż skrzynka.
Ło. Dwie skrzynki.
Nie, zaraz zobaczysz.
O, o, tak, o, nice.
Mam czapkę pilota. I oprócz tego właśnie jest chyba jeszcze jedna z takim statkiem jakimś rozbitym. Coś takiego było. No jestem głodny. O, ale jakiś nowy przepis dostałem. Cie!
Ty, a mamy miedzi jeszcze?
Mam, ja cały czas przetapiam miedź. Mam w ekwipunku po prostu, żeby właśnie ją przetapiać.
Dobrze. Dobra, widać już chyba tą wyspę.
No, 330 metrów niby. Tak, no, widać, widać.
No, widać ją, taka wysoka. Nie, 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 na styk. Gdzie ci dać tą sokowirówkę? Ona taka wielka jest.
Gdzieś tam obok. No tak, no bo to też takie jak ta kuchenka, nie?
Tu obok kuchenki?
Możesz gdzieś tu obok też postawić. No, można gdzieś tam cisnąć.
To czekaj, zrobimy taki kącik. Podejdź, taki o. Tak, żeby tu miejsca nie było w ogóle.
<laughs> Ciasno trochę. No.
Oszczędzamy. Ja idę.
Nie idź.
Bruce jakiś, nazwisko się pojawia.
Tak się nazywa ten rekin.
Tak?
Mhm. Według fabuły tak, no.
Serio? To jest jakieś B2 oznaczenie w budynku.
Dobra. Najpierw to tu na dół trzeba wpłynąć sobie.
B3, dobra. Po prostu myślałem, że jakieś kody może.
Ciemno tu trochę. Co my tu znajdziemy?
Surowce są.
No tak, poznajdujemy trochę surowców. Ja teraz pod wodą jestem w ogóle. Trochę odpadków. Ty, tu jakieś notatki już podnosisz.
No sorry, myślałem, że to jest po prostu surowiec.
No, rekin się na mnie rzucił. To idź tam, ja pójdę tu.
Dobra.
Zobaczymy, co znajdziemy. Ja mam kolejną skrzynkę w sumie tylko. No jestem głodny, god damn it. Chyba muszę się cofnąć po jedzenie.
No ja zaraz sobie będę.
Poczekaj, nie eksploruj za daleko beze mnie.
Projekt jest.
Latarka na głowę. No, to a propos weź, choć wrócimy, zjemy i się prześpimy, żeby było coś widać, chociaż jest bieda, bo nie mamy nic do jedzenia gotowego.
Latarnia na głowę.
Trzeba miseczki zrobić.
Dawaj spać, Wiktor.
Idę.
Idziemy dalej.
Uważaj na Bruce'a.
No i mnie dziabnął. Tu jest w tym pomieszczeniu notatka.
Gdzie?
No, rzeczywiście. Balboa Island, czyli następna wyspa, na którą będziemy musieli się udać.
Fajna czcionka z polskimi znakami jest.
No, parkour, parkour. Dobra, mamy właśnie urządzenie do recyklingu.
Ty, to jest, tu ziomek jest normalnie.
No i notatkę właśnie z następnymi kordami następnej wyspy fabularnej. I tu mamy ziomka, z którym możemy porozmawiać. To jest kobieta chyba. Tak, to jest kobieta.
Tu się ostro hitboxy bugują. <laughs> Patrz, latam tutaj.
Co? No, oczywiście widzę. <laughs> Nikt nie przewidział, że ktoś będzie chciał tam wbić. Czy tak to ujmę, zrobiliśmy progres. Tada. Tą recepturę wywalam do śmieci, nie przyda nam się. Tu i tak baterię potrzebujesz. Ja rozumiem, poprawiasz sobie, żeby ładnie wyglądało.
No dobrze, ale mam receptur. No bo się nie mieści więcej.
Mhm. Patrz, mamy zgniatarkę na śmieci. Możemy tu wrzucić właśnie teraz na przykład głowy rekinów, bo i takich nie potrzebujemy. Aha, ale potrzebna bateria.
To jest to, co się sprzedaje, tak? To nie możemy wypiąć tej baterii stąd na górze na chwilę?
Tak, no. Można, można.
A skąd my wiemy, gdzie teraz płynąć w ogóle? Te kordy są gdzieś?
Tak, pod T masz taką książkę, gdzie są też wszystkie notatki ogólnie.
Dobra, czyli 74, 17.
74, 7. No to ja może odpalę w sumie.
Dobra. Przeklinać co drugie słowo, czy nie móc powiedzieć nigdy, jak kogoś lubisz, kochasz? No to raczej... Aha.
Ja tak nikomu nigdy nie mówię, że go lubię.
<laughs>
<laughs> O, dawaj Seba.
Tak?
Poluj na tą. Daję ją. U mnie strzeliłeś w ogóle tak mega w bok. I znowu. O, okej, dobra.
Nie, no odejdź. Trafiłem ją? Bo stoi jakby...
Tak, trafiłeś, trafiłeś. Też można ją przeszukać.
I co?
Dostaniemy z niej głowę?
Bo ona stoi. U mnie to ona tak jak stała, tak stoi.
U mnie leży. Dostaliśmy 6 piór i 2 udka.
To tak działa? Jak się tutaj da deski znowu?
Tak, no.
Czemu wcześniej tego już nie robiliśmy? Tu w kratkę wszystko powinno być, tak? <laughs>
<laughs> Pamiętajcie, że co środę o 18 live wbijajcie też na Discorda. A na razie dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to lajkujcie i subskrybujcie. I widzimy się w następnym odcinku.